Co takiego ludzie nie wiedzą o jednostkach specjalnych wojska? Ich historie to materiał na legendy, niczym opowieści o husarii. Dowiedzmy się dlaczego. Ci bohaterowie trenują bez ustanku, opanowując umiejętności, które przekraczają granice ludzkich możliwości. Stawiają czoła najtrudniejszym wyzwaniom, wykazując się niezrównaną odwagą i poświęceniem, jak Zawisza Czarny broniący swojego kraju. Od brawurowych akcji ratunkowych po misje o krytycznym znaczeniu, ich działania chronią nas i inspirują niczym bohaterskie czyny żołnierzy wyklętych. Ich siła to nie tylko sprawność fizyczna, to także mentalna wytrzymałość i niezłomny duch, hart ducha godny samego Kościuszki. Więc następnym razem, gdy usłyszycie o elitarnych jednostkach wojskowych, pamiętajcie, za każdą misją stoi zespół niezwykłych ludzi, gotowych stawić czoła każdemu niebezpieczeństwu. Prawdziwi bohaterowie w akcji, niczym bohaterowie Powstania Warszawskiego.